Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani, dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Szanowni Państwo, w dzisiejszym programie Rozmowy na czasie gościmy Panią dyrektor Przedszkola Szesnastka z Olsztyna, z ulicy Zamenhofa dwadzieścia, pani Jolanta Jastrzębska.
dwadzieścia. Mhm. Jastrzębska.
Gościmy również pana Piotra Grzymowicza, prezydenta Olsztyna.
Dzień dobry jeszcze raz Państwu.
Szanowni Państwo, od kilku dni nabrzmiewa no, pewien konflikt dotyczący relacji funkcjonującego przedszkola właśnie Szesnastka na, we współpracy z miastem, gdzie miasto jest właścicielem tego obiektu, tego budynku i przez ostatnie lata nawarstwiło się ileś takich nierozwiązanych problemów. No i poszedł przekaz taki informacyjny w różnych mediach, że to przedszkole będzie zlikwidowane. Panie prezydencie, czy rzeczywiście takie są zamiary?
Najważniejsze są przede wszystkim dzieci, które chodzą do przedszkola, których mamy w naszych przedszkolach bardzo wiele. Oczywiście wiadomo, olbrzymia troska rodziców, jak i wszystkich pracujących w naszych przedszkolach, wspaniałych ludzi. I na pewno to będzie nam przyświecało w naszym sercu, ażeby problemy, które są oczywiście takie czy inne, mniejsze czy większe, starać się rozwiązać. Przedszkole przy ulicy Zamenhofa nie podlega dyskusji, to niejednokrotnie rozmawialiśmy. Jest przedszkolem oferującym bardzo bogatą ofertę w zakresie programowym, prowadzonym na wysokim poziomie. Natomiast oczywiście pewne sprawy, które ciągną się od dwa tysiące osiemnastego roku, są po prostu do załatwienia, mhm. do rozwiązania. Rozmawialiśmy na ten temat przed audycją z panią dyrektor. Znamy te problemy, bo przecież, e, tak jak wspomniałem, mają one swój już okres co najmniej trzyletni. E, I są, jakby to powiedzieć, trzy tematy, które musimy załatwić. Mhm. Powinniśmy załatwić dla dobra to, o czym wspomniałem na początku, mhm. przede wszystkim dzieci i możliwości ich rozwoju i satysfakcji mhm. rodziców, jak i organu założycielskiego, czy też e, pracujących tam oddanych pracowników. A więc pierwsza kwestia to jest kwestia umowy, której nie ma od trzech lat, podpisania pomiędzy przedszkolem Szesnastka a gminą Olsztyn, czyli Zakładem Lokali i Budynków Komunalnych w zakresie najmu nieruchomości, czyli w zakresie samego budynku. To jest jedna umowa. Druga umowa to jest umowa, która dotyczy samego gruntu, a więc mhm. tego, z którego korzystają dzieciaki, który służy im do aktywnego wypoczynku, mhm. a więc całego obszaru, w który, na którym przedszkole działa. Kolejną kwestią, którą chciałbym, ażebyśmy doprowadzili do końca, to jest kwestia oczywiście tych kontroli, które rozpoczęliśmy, mhm. które niestety nie zakończyliśmy, a one muszą być zakończone. Ja jako prezydent miasta odpowiadam za finansowanie oczywiście różnych obszarów, w tym edukacji i edukacyjnej opieki wychowawczej, i mam obowiązek oczywiście również wynikający z ustawy o samorządzie, mhm. ażeby nasze wspólne środki, czyli naszych mhm. mieszkańców publiczne, były w odpowiedni sposób wykorzystywane, a jednocześnie oczywiście sprawdzane. I ja nie mówię, że są jakiekolwiek w tym zakresie z takim czy innym mhm. tak przedszkolem i również z pani dyrektor przedszkolem problemy, natomiast zostaliśmy zobowiązani wprost, o czym mówiłem wcześniej, niejednokrotnie podkreślam, przez Izbę Administracji Skarbowej do skontrolowania po prostu gospodarki finansowej i wobec tego ja po prostu to winien, winien jestem przeprowadzić i zakończyć i wtedy mhm. oczywiście podsumować. To są te dwa tematy. I jeszcze trzeci temat, który z tym był związany, to był temat...
No ten o rozliczenia okresu bezumownego korzystania z obiektu.
Tak, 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 ponieważ tak jak no tutaj wspomniałem o umowie na początku.
Może, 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 może tak pokrótce tutaj pani dyrektor powie o tym, bo nastąpiły pewne rozbieżności interpretacji mhm. przepisów i wynikających następstw mhm. na podstawie działania tych przepisów, no, że pani czuła się, że w jakiś sposób ta działalność, którą uważała pani, że prowadzi dobrze, no a tutaj miasto ma jakieś niesłuszne mhm. roszczenia. Czyli to jest ta zła interpretacja i umowa, z której pani korzystała przez dziesięć lat od dwa tysiące ósmego roku do dwa tysiące osiemnastego roku, była umową bezkosztowną, mianowicie, że to nie tylko pani przedszkole, ale wszystkie sześć przedszkoli olsztyńskich korzystało nieodpłatnie. Było jedynie zobligowane do tego, że ma dbać o te obiekty, dokonywać bieżących napraw i remontów i później ewentualnie z tego się, z tych działań się rozliczyć, żeby nie dekapitalizować tych, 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 tych placówek.
I stawkę V A T-u mieliśmy płacić. To była drobna
I to były stawki, powiedzmy sobie, że naprawdę niewielki to był duży gratis układ ze strony miasta. No jak się ta umowa skończyła, zmieniły się troszeczkę czasy, że miasto wystąpiło już, że te opłaty mają występować, aczkolwiek to są też opłaty symboliczne, bo dla przykładu podam, że to była kwota łączna z podatkiem od nieruchomości około siedem osiem złotych za metr kwadratowy. Aktualnie i w tych ostatnich latach stawka w Olsztynie kształtuje się między trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych albo jeszcze wyższe. Czyli jest to ukłon ze strony miasta, a szczególnie ze strony podatników, bo to podatnicy łożą na tego typu instytucje i placówki. Jest sytuacja komfortowa. Pani dostała taką propozycję podpisania tej umowy, ale z jakichś powodów pani jej nie podpisała, dlatego że to była umowa roczna na okres przejściowy. W międzyczasie Rada Miasta uchwaliła zasady, że tego typu placówki będą miały umowy na okres już tylko maksymalnie trzech lat. Od, y, Rada Miasta odeszła od tych umów y, dziesięcioletnich. Zresztą uważam, że słusznie, bo wcześniej miały miejsce pewne nieprawidłowości, że y, instytucje, stowarzyszenia i inne dostawały pewne obiekty w użytkowanie i o, później różne rzeczy y, działy się z tymi placówkami. Nawet y, było, były takie sytuacje, że one do miasta nie wróciły. E, I teraz tak, wracając konkretnie do tego miejsca, że te umowy nie zostały sfinalizowane, z urzędu miasto zostało zobowiązane do naliczania innych stawek wynikających z bezumownego korzystania z tych terenów i z tego obiektu. No oczywiście to są to stawki troszeczkę wyższe, ale one też są niewielkie w porównaniu do stawek rynkowych, bo to są stawki wynoszące tam finalnie chyba dziesięć złotych. No i widzę, że pani ma pewne przemyślenia i chciałaby tutaj dla swoich rodzin, swoich dzieci, swoich przedszkolaków, rodziców, naszym widzom, ma Pani jakiś przekaz?
Bardzo jestem zadowolona z tego, że mogłam spotkać się z panem prezydentem i tutaj wyjaśnić pewne kwestie. I, bo dzisiaj przyszłam nie tylko jako Jolanta Jastrzębska, ale też jako osoba, która reprezentuje rodziców i pracowników. To im też bardzo zależy na tym, żeby przedszkole Szesnastka dalej funkcjonowało. I myślę, że właśnie ta droga rozmowy z panem prezydentem bezpośrednio tutaj doprowadzi do tego. Ja, ja nawet wiem, że, to, że tak się stanie. Oczywiście Musimy uzgodnić pewne sprawy. Ja nie jestem przeciwna kontrolom. Tutaj rozmawialiśmy z panem prezydentem, że ta kontrola się odbędzie. Tak, że w momencie, kiedy dostanę dokument, który, który przyniosą mi panowie inspektorzy, z podpisem pana prezydenta, nie ma problemu, żeby ci panowie skontrolowali ten rok, wydatkowanie dotacji w tym roku. Bardzo byłabym zadowolona, gdyby właśnie umowa, gdybym mogła podpisać umowę, a w perspektywie wykupić budynek i dalej prowadzić w tym budynku przy ulicy Zamenhofa dwadzieścia, przedszkole szesnastka, bo chciałabym rozbudować ten budynek. Zresztą takie miałam zamiary również wcześniej, żeby polepszyć tutaj warunki, żeby nie mamy sali gimnastycznej, ponadto jest bardzo, nie mamy bardzo, bardzo dużo dzieci, nie mamy wolnych pomieszczeń na gabinety specjalistyczne, a są u nas również dzieci niepełnosprawne i no taki, takie mamy plany. Dlatego to, o czym rozmawialiśmy, że podpisanie umowy, a w perspektywie wykupienie budynku, to dla przedszkola szesnastka to by była szansa, a w zasadzie szansa dla dzieci i pracowników, którzy tutaj właśnie do przedszkola przychodzą i pracują.
Tak, ja tylko chciałbym dodać, że ja, pani dyrektor, nigdy nie wysyłam kontrolerów, pracowników Urzędu Gminy, miasta, którzy by szli bez mojego upoważnienia. Więc oczywiście wymaga to wyjaśnienia, ponieważ pani dyrektor była uprzejma powiedzieć również wczoraj w audycji, że nie było tam podpisu prezydenta, nie było właściwej delegacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja wiem, że ja zawsze podpisuję i pracownik, kontroler bez takiego dokumentu oczywiście absolutnie nie powinien w ogóle podejmować kontroli.
Mhm. Mhm.
Wyjaśnimy. Jestem przekonany, oczywiście dzisiaj od swoich pracowników słyszę, że oni takim dokumentem dysponowali i wskazywali.
Tak. Mhm. Mhm.
No ale jest to kwestia oczywiście wyjaśnienia i to między sobą, między sobą wyjaśnimy.
Ale cieszę się, że tak. Mhm.
Natomiast to powiedziałem i oczywiście mam nadzieję, że jest wola z obu stron, dobra wola, bo przecież najważniejsze jest dobro dzieci, to też powiedziałem.
Mhm. Mhm.
A wobec tego musimy załatwić kwestię umowy z jednej strony, której nie ma od trzech lat, rozliczenia po prostu środków, które z tego tytułu w części powinny jeszcze do gminy wpłynąć.
Mhm. Mhm.
Mówimy to o tym użytkowaniu bezumownym.
Tak jest. Mówimy, mówimy o tak, o najmie budynku, bo za grunt pani dyrektor W pełni tutaj wywiązuje się z obowiązków.
Mhm.
Natomiast no, najem musi być rozliczony budynku. No i kwestia to, co też tu wskazywaliśmy, kwestia dokończenia, tak, tych wszystkich rzeczy, które, o których dzisiaj tu rozmawialiśmy, które wymagają po prostu na pewno rozmowy, wyjaśnienia i zajęcia, rozumiem, że w drodze pewnego kompromisu, po prostu stanowiska.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co do możliwości wykupienia nieruchomości, myśmy, ja takie wnioski jako mówię myśmy, bo myślę już o Radzie Miasta, ale ja jako prezydent w, w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku przedstawiłem dla Rady Miasta uchwały dotyczące przygotowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego dla sześciu przedszkoli niepublicznych, o których mówił pan redaktor, które przygotowywane są dzisiaj.
Mhm. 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 Mhm.
Pierwsze na ulicy Kopernikana, tam funkcjonujące przedszkole, i drugie w kolejności wygaszanych umów przy ulicy Radiowej.
Mhm.
No a po, oczywiście potem następne kolejne. A wobec tego organy założycielskie, czyli osoby fizyczne, które dzisiaj prowadzą tę działalność, po opracowaniu miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, gdzie zostaną w tych planach zabezpieczone funkcje e, edukacyjno-oświatowe sprzedawanej nieruchomości ze strony gminy, e, ostateczną decyzję w tych sprawach podejmie Rada Miasta, która e, oprócz miejscowego planu będzie musiała podjąć uchwałę o bezprzetargowej sprzedaży na rzecz dotychczasowych najemców i to może zdecydować Rada Miasta.
Mhm. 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 Mhm.
Mam nadzieję, że tak będzie, bo przecież Rada jest przychylnie nastawiona do tej trudnej działalności, a jakże niezwykle ważnej dla tego najmłodszego pokolenia, dla nas wszystkich, dla naszego rozwoju, dla miasta Olsztyna.
Mhm. Mhm.
A więc na pewno jesteśmy na dobrej drodze, żeby się porozumieć, a zaszłości musimy oczywiście uporządkować, bo inaczej być na
Mhm. Mhm.
Chciałbym jeszcze przekazać naszym widzom taką informację, że e, miasto e, w skali roku udziela dotacji finansowych.
pewno nie może.
W skali roku to wynosi tam w przypadku pani przedszkola około dwa miliony złotych. I z ustawy o finansach publicznych wynikają obowiązki, że te środki mają być kontrolowane, w jaki sposób są wydatkowane. I jeżeli nie ma możliwości, już nie wnikam z jakich powodów, zweryfikowania tego, to ten urząd źle działa. Po prostu to są społeczne pieniądze, to są pieniądze z
Publiczny.
Mhm.
podatników i one muszą być kontrolowane bez względu na to, czy się komuś podoba, czy to nie podoba.
Mhm.
Takie są, bo jeżeli ktoś nie chce mieć dotacji, to proszę bardzo i wtedy tych kontroli unika, prawda?
Mhm. Mhm.
Przecież nie ma obowiązku, że trzeba brać jakieś środki dotacyjne.
Mhm. Oczywiście, ja też jestem tego zdania, dostaję pieniądze publiczne w przeliczeniu na ilość dzieci, tak jak inne przedszkola. I nie jestem przeciwna kontrolom. Tych kontroli od dwa tysiące siódmego roku wykonanych przez Urząd Miasta odbyło się pięć. Także przedszkole było do tej pory kontrolowane, po prostu wyszły nieporozumienia, które, tak jak pan prezydent mówił, my sobie wyjaśnimy i nie ma najmniejszych obiekcji z mojej strony, żeby do tej kontroli nie doszło. Jeśli dostanę oczywiście pismo od pana prezydenta, pan prezydent sprawdzi, czy takie pismo nie zostało wysłane.
Na pewno było. To znaczy
Tak. Jeśli będzie pismo z pana prezydenta podpisem, to oczywiście inspektorzy będą mogli, bo to jest ich obowiązek i ja się wcale przed tym nie bronię, tak? Także oczywiście tak się stanie.
pismo dostają, występuje zawsze o upoważnienie do dokonania kontroli dyrektor biura kontroli.
Mhm.
Pismo ja podpisuję, pismo otrzymują kontrolerzy i z tym pismem idą do jednej czy drugiej placówki.
Mhm. Mhm.
Chciałbym też oczywiście powiedzieć, że nie kontrolujemy tylko jednej placówki.
Mhm.
Tutaj rozmawiamy o przedszkolu szesnastka. Kontrolujemy wszystkie praktycznie placówki, bo po prostu do tego jesteśmy zobowiązani.
Mhm. Mhm.
Tym bardziej, że o czym mówił pan redaktor, w kwestii naszej całej edukacji tak zwanej niepublicznej, my wydajemy ze środków budżetu miasta, naszego budżetu, naszych mieszkańców, e, około stu pięćdziesięciu pięciu milionów złotych rocznie.
Oczywiście. Mhm. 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 Mhm.
I ta kwota od dwa tysiące dwunastego roku wzrosła nam dwukrotnie.
Mhm.
Wtedy wydawaliśmy około siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu milionów, dzisiaj już tyle.
Mhm. Mhm.
A wobec tego no, mamy obowiązek również sprawdzać, to była tu przytoczona ustawa o finansach publicznych, tak, w jaki sposób te środki służą nam i czy w odpowiedni sposób i czy w terminach po prostu są one wykorzystywane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze chciałbym, żeby pani dyrektor odniosła się do wczorajszego tego wieczornego spotkania z mediami, w którym uczestniczyła pani i uczestniczyli, no myślę, rodzice dzieci, które uczęszczają do pani przedszkola, bo na moją ocenę to zachowanie było bardzo krzywdzące i nieobiektywne i nie wiem, z, z czego to wynikało, bo ci ludzie byli tak troszeczkę rozemocjonowani, ale mam wrażenie, że jakieś złe informacje do nich trafiły.
Wczorajsze spotkanie w Na, w ogrodzie przedszkola Szesnastka. Było z udziałem rodziców, pracowników, którzy są zaniepokojeni sytuacją przedszkola i tym, że po trzydziestego czerwca dwadzieścia dwa te dzieci nie dostaną, nie, nie będą mogły uczęszczać do tego przedszkola. Rodzice wyrazili swoją wolę, że chcą, żeby to przedszkole akurat było. Z informacji, które otrzymywali od urzędników, od radnego, że dostaną miejsce, ale w innych przedszkolach. Myślę, ja nie mogę tutaj odpowiadać za rodziców, bo rodzice przecież spotkali się.
Ale pani, pani dyrektor, my tu się obracamy troszeczkę w sferze jakichś takich plotek, jakichś takich haseł, fake newsów. No i między innymi też chodzi mi o pewne takie banery, które, no wie pani, takie urągające gospodarzowi naszego miasta, który, no, wiemy, że się bardzo stara i no, są efekty na każdym, w każdym miejscu naszego miasta, tego widać i jak gdyby bezkrytycznie pani do tego podeszła, widząc, że no, troszeczkę może to być niestosowne.
Ja, ja stałam tyłem, nie widziałam banerów, nie czytałam, nie przygotowywałam tych banerów. Natomiast ja oczywiście jestem, nie, nie jestem zadowolona, jeżeli padają niekulturalne słowa. Ja jestem za rozmową taką, jak w tej chwili jest i nie obrażaniem siebie nawzajem. Natomiast no, nie odpowiadam za frustrację, jeżeli, jeżeli były tam takie banery. Naprawdę nie oglądałam do tej pory tej, tego programu, nie miałam czasu na to. Jeśli tak było, pan mi pokazał, tak, ten baner, to serdecznie pana prezydenta przepraszam za to. Nie chciałabym, żeby pan prezydent był obrażany. Natomiast przed samym programem zwróciłam się do rodziców i poprosiłam też rodziców, żeby prosiłam o kulturalne zachowanie i, i, i to była moja rola na tym spotkaniu. Nie chciałam, żeby ktokolwiek obrażał czy władze miasta, czy też urzędników, którzy tutaj, którzy przyszli wczoraj do naszego przedszkola.
Na zakończenie, jeszcze raz podsumowując, przede wszystkim taką informację dla rodziców dzieci, które uczęszczają do przedszkola numer szesnaście, że szesnastka, że nikt nie ma zamiaru tego przedszkola likwidować i wcześniej nigdy takiego pomysłu nie było, że te informacje nie wiadomo skąd one wyszły, ale to są typowe fake newsy.
Szesnastka.
Podczas funkcjonowania nastąpiły różne nieprawidłowości. Przed dzisiejszym spotkaniem tu w studio przeprowadziliśmy rozmowę z zainteresowanymi stronami. Trwało to około trzech godzin, bo to jest dobrze, jak ludzie się spotkają i pewne kwestie sobie po prostu powiedzą i wyjaśnią, a nie żyją gdzieś w sferze no, takich niedomówień. Niedomówień. To nie, niedomówienia, one prowadzą do złych rozwiązań i myślę, że taka zasada, że zgoda buduje, a niezgoda rujnuje, to jest takim dobrym mhm.
Rujnuje.
przykładem. I na potwierdzenie chciałbym deklaracji tutaj może ze pani mhm. jeszcze raz wyakcentować pani dyrektor i pana prezydenta.
Jeszcze raz dziękuję panu prezydentowi za możliwość tego spotkania i za to, że, że wyraża pan wolę, żeby ta umowa była podpisana, jak wyjaśnimy sobie po prostu pewne kwestie, tak? Także też bardzo się cieszę z tego, że będę mogła pójść dzisiaj do przedszkola i tą wiadomość przekazać, bo myślę, że i rodzice, i pracownicy na taką informację czekają.
Dziękuję bardzo. Ja przede wszystkim, ponieważ mamy to, o czym rozmawialiśmy, kilka spraw do uregulowania. Zapraszam mhm. serdecznie panią dyrektor mhm. do siebie. Uzgodnimy termin mhm. i jestem przekonany, w atmosferze konstruktywnej mhm. będziemy mogli te wszystkie, kilka jest ich trzy punkty omówić mhm. do końca mhm. i wyznaczyć sobie e, terminy ich e, rozwiązania mhm. i załatwienia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za spotkanie. Dziękuję Pani.
Dziękuję.
Dziękuję, bardzo.
Dziękuję Panu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo Państwu.